Jest poniedziałek, 6 lutego 2023 roku. Przed mikrofonem Sebastian Gruszka i witajcie w podcaście Długi Dystans Rowerem. Dzisiaj kolejny przegląd minionych oraz nadchodzących wydarzeń w kolarstwie długodystansowym. Wracamy do wydarzenia z 28 stycznia, które odbyło się w Zielonej Górze. Mówiłem o tym już w poprzednim odcinku, a dzisiaj chcę Wam powiedzieć nieco więcej na temat tamtegoż wydarzenia.
Cześć, z tej strony Tomek Jędrzejewski ze sklepu ProRowery Zielona Góra. Witam serdecznie. Na naszym sklepie mieliśmy już wcześniej dwa wydarzenia. Pierwsze wydarzenie właśnie było promowanie Krzysia Fechnera jako osoby, jako ultramaratończyka. Kolejne spotkanie, które zorganizowaliśmy już z Lubuską Szosą, to było już nas ponad 60 osób i to wydarzenie było połączone z objazdem kawałkiem trasy Lubuskiej Szosy oraz z poczęstunkiem, z prelekcją, z wywiadem. Na drugim spotkaniu wypowiedziałem zdanie, że zrobię wszystko, żeby Zielona Góra stała się stolicą ultrakolarstwa w Polsce. Osobą prowadzącą rozmowę był Adam Probosz z kanału Tour de Tour, który w pierwszej części właśnie rozmawiał z Remkiem Siudzińskim, organizatorem Mistrzostw Świata. Druga część wydarzenia była przeznaczona dla organizatorów poszczególnych maratonów ultra w naszym kraju. Weronika Janik, Lubuska Szosa, Henryk Huzar, Piękny Zachód, Mariusz Lickiewicz, Grawmagedon oraz Tobiasz Jankowski, Ultra Duch Puszczy. I oczywiście warto wspomnieć jeszcze o Krzysiu Fechnerze i Marku Rupińskim, czyli dwóch zawodnikach, którzy przygotowują się na ten piękny wyjazd do Stanów Zjednoczonych.
W najbliższych tygodniach możemy spodziewać się kolejnych, podobnych wydarzeń w innych miastach Polski, właśnie w sklepach sieci ProRowery, których to w naszym kraju jest 39.
Z tego, co mogę powiedzieć, to zaczęły się już rozmowy z naszym sklepem w Szczecinie. Tam też mieszka drugi zawodnik, właśnie Marek Rupiński. Kolejnym miejscem prawdopodobnie będzie Toruń. Naprawdę zostaliśmy bardzo dobrze odebrani. Odczułem osobiście wrażenie, że ludzie czuli się u nas tak bardzo dobrze, tak jak wiesz, w domu, rodzinnie, rozmawiali ze sobą, było dużo uśmiechu, zachwytu, rozmów, zdjęć. Naprawdę nikt nie chciał wychodzić od nas ze sklepu.
Jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata World Ultra Cycling Association, tak jak już wspomniałem, w tym roku po raz pierwszy w historii naszego kraju odbędą się one właśnie w Polsce i odbędą się przy okazji imprezy Race Around Poland. Będzie to trzecia edycja wyścigu dookoła Polski. Jej organizatorem jest właśnie wspomniany już wcześniej Remigiusz Siudziński. Start i meta Race Around Poland będzie w Warszawie i przypomnę, że termin rozpoczęcia imprezy 15 lipca 2023 roku.
Kolarstwo właśnie długodystansowe, dzięki tej dobrej promocji, to jakie daje możliwości, będzie miało wielu zwolenników w naszym kraju i uważam, że to jest dobry czas, aby właśnie w Polsce uprawiać tę dyscyplinę. Ja oczywiście życzę każdej zawodniczce, każdemu zawodnikowi, oby trasa przebiegała w bezpiecznych warunkach, żeby wszystko szło po ich myśli.
I żeby kolejne zawody ultra okazywały się naprawdę genialnym doświadczeniem i żeby się później tym po prostu dzielili na forum właśnie większym, także niech im się wiedzie po prostu. Dzięki wielkie.
W tegorocznych Mistrzostwach Świata, tych właśnie, które będą się odbywać w naszym kraju, wziąć udział może dosłownie każdy amator kolarstwa. Nie ma obowiązku zdobywania wcześniejszych kwalifikacji, ale jednak by wziąć udział w Mistrzostwach Świata i być w nich sklasyfikowanym, należy dołączyć do stowarzyszenia World Ultra Cycling Association. Tak naprawdę jedynym warunkiem przystąpienia do tego stowarzyszenia jest wypełnienie wniosku i wniesienie opłaty członkowskiej wynoszącej $35 rocznie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, co takiego wydarzyło się podczas spotkania w Zielonej Górze, jacy byli goście i gdzie można spodziewać się kolejnych tego typu wydarzeń w ramach organizowanych w ramach sieci sklepów Pro Rowery, to odsyłam Was do strony internetowej dlugidystansrowerem.pl, gdzie już niedługo, dzisiaj najpóźniej jutro, pojawi się artykuł całkiem obszernie opisujący właśnie to wydarzenie. Teraz zapowiedź specjalna. Szczególnie zapraszam Was na tegoroczną Robinsonadę, która odbędzie się w dwóch terminach i w dwóch województwach naszego kraju. 29 lipca w województwie mazowieckim start i meta w Warszawie, natomiast 19 sierpnia w województwie kujawsko-pomorskim ze startem i metą w Toruniu. Zarówno w Toruniu, jak i w Warszawie przygotowane będą trzy trasy. Trasa biała, tak zwany rowerowy trip o długości około 150 km z wyznaczonym limitem czasu 24 godzin. Trasa zielona będzie liczyć około 250 km, a limit czasu na jej pokonanie został określony na 35 godzin. Z kolei najdłuższą trasę pomarańczową, która liczy około 500 km, na jej pokonanie limit czasu wyznaczono 75 godzin. Ultramaraton rowerowy Robinsonada to piękne krajobrazy, niezapomniane doznania, a przede wszystkim ludzie. Tacy, którzy czują więcej i chcą więcej. Dlatego wsiadają na rower i rozwijają skrzydła. Niosą ich dwa koła, ale przede wszystkim pasja, marzenia, siła charakteru i pragnienie przeżycia czegoś niezwykłego. Taki jest wstęp opisu na stronie internetowej robinsonada.com.pl i już w tej chwili zachęcam Was do tego, żeby odwiedzić tę stronę internetową, zapoznać się z ofertą, z propozycją i zapisanie się właśnie na ten ultramaraton. Czy to do Warszawy, czy to do Torunia.
Dodam jeszcze przy okazji, że jest bardzo duża szansa, że właśnie 19 sierpnia w Toruniu będziemy mieli okazję spotkać się właśnie na miejscu w bazie maratonu. Dlatego zachęcam gorąco jeszcze raz do tego, żeby wziąć udział w Robinsonadzie i przeżyć tę niezapomnianą, fajną przygodę. Przenosimy się teraz za granicę, ponieważ od wczoraj możemy śledzić poczynania na trasie wyścigu Race Around Rwanda. Dla niewtajemniczonych Rwanda jest to państwo w środkowo-wschodniej Afryce o powierzchni 26 tysięcy kilometrów kwadratowych. Rwanda graniczy z Burundi, Demokratyczną Republiką Konga, Tanzanią i Ugandą. Trasa jest bardzo zróżnicowana na dystansie 991 km, bo taka została zaplanowana. Suma przewyższeń wynosi prawie 18 tysięcy metrów. Ja bym się nie spodziewał, że w środkowej Afryce teren może być aż tak zróżnicowany, żeby na prawie 1000 kilometrów mieć 18 tysięcy metrów przewyższenia. Uczestnicy zmagają się z trasą już od wczoraj, od 5 lutego. Start był o godzinie 4 rano, czyli o wschodzie słońca. I limit czasu dla trasy wyznaczono do 11 lutego do godziny 23:59. Polecam śledzić informacje, jeżeli jesteście zainteresowani, coś takiego się dzieje w Rwandzie, jak idzie uczestnikom maratonu. Więcej informacji na pewno znajdziecie na stronie internetowej racearoundrwanda.com. I na koniec dzisiejszego odcinka chcę Was jeszcze zainspirować wyprawą przez Hiszpanię. 1200 km z północy na południe, od wybrzeża do wybrzeża. Trasa liczy około 1200 km i start około 10 uczestników jest planowany na początek wiosny, jak zwykle już od kilku lat. Oczywiście organizatorzy podają, że jeżeli jesteście zainteresowani uczestnictwem, możecie się skontaktować bezpośrednio z organizatorem na adres dm@duncanmellor.plus.com. Jeżeli oczywiście chcecie wziąć udział w tym przejeździe grupowym, ale oczywiście poza tym organizatorzy zachęcają do tego, że w każdej chwili, w dowolnym czasie możecie tą trasę pokonać samodzielnie. Więcej informacji zostawiam Wam oczywiście w linku, który jest w komentarzach do odcinka podcastu. Link prowadzi do strony montaniasvacias.com.
I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Polecam śledzić w mediach społecznościowych profil Seba on Bike na Instagramie oraz na Facebooku. Jestem oczywiście dostępny dla Was do słuchania na wielu platformach podcastowych oraz na YouTubie. A jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania związane ze startem w ultramaratonach, to zachęcam Was oczywiście do kontaktu. Adres mailowy kontakt@dlugidystansrowerem.pl. Dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!